Łe!
Co? Czarek normalnie AWP.
No dobra, Czarek może grać w sumie, no.
Podniosę chętnie.
To idę na mida.
Gipecz to cię robiła. Ej, Wiktor, bo trzeba odkuć, bo mnie załadowali.
No trochę załadowali na pizdę.
Jeszcze Czarek smurfuje, człowiek. Kurwa, długo się tu przechodzi.
O kurwa.
No i tyle.
Dziwka. Ale składomi.
Aha. Kurwa nie.
Kurwa, na samą głowę, nie?
Gramy na jakieś boty ogólnie, mi się wydaje.
Ty chyba kurwa chcesz przegiąć pałeczkę.
Ja bym pobiegł rampą, dawaj. <laughs>
Biegliśmy.
A, smoke. To smoke A. Flash A.
Smokes A, X, ramp. Dead. Under one.
Under.
Oh, nice, nice, good job. Under one. B1. Heaven.
O kurwa.
Co to leży?
Pod B coś.
Uważajcie, przy wami.
Uważaj lepiej. Ci chycą kurwa zara. Kurwa zara im powiem tu kurwa, że co ty tam kurwa robisz, nie? Ci chycą kurwa.
O, patrz. Co jest kurwa grane? No ty kurwa szmata. Może być dżungla.
Musi być.
Schody.
Dżungla wychodzi. Kurwa. Ja gram w tej mapie, ewidentnie.
Planting.
No, ciekawe jak to jest możliwe.
Last.
One window.
Short. Short one.
Short out. One short, one window.
Angel. How? What the fuck?
Bro, call me ISIS, bro.
Last short.
That's very weird short, bro.
Side and car, side car. Left side. Nice try.
Ja pierdolę, największe kłamstwo, jakie usłyszałem w ogóle. Nice try.
Low, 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 last low.
Smoka masz.
Nice!
Pierdolę.
One more, one more.
Rampy nie ma.
Jest B, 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 B.
Biegałem. Piano. Side. B.
Ale wyjebałem dziwna.
Pakę mam.
Upsy.
Aha.
He's here, he's here. Come on. Dajcie mu ace.
A, fuck.
Go ace, go ace.
Thank you, brother.
Ale mu miło musi być.
<laughs> Miło w chuj jest pewnie. On tak, kurwa, dali mi.
Thanks, boys.
Short.
Ruch, panowie.
Chodzimy chyba, nie?
Dwóch short.
Zajebiście. GG.
Jebać was. Jebać was.
Dzięki.
To też nie ma.
O ty.
No schodź, kurwa. Złaź, kurwa, złaź.
Ale jaja. Typek. Ale są dymy, nie? Takich dymów też się nie grali.
Możliwe.
No, fajnie się gra w GTA, szczerze, nie wiem.
No tak, tylko on zawsze nie lubił grindować Kajo.
Kurwa, no wjeżdżam do chaty i idę i jest tepek jakiś, no.
No ja też tak miałem, ale ja nie wchodzę w TPK.
5 razy wchodzę, człowiek.
No nie, nie ma mnie tu, kurwa, już tu byłeś.
No ale tu kurwa kampa jest wariat i się zblokowałem.
No widzę. Typek, tu fortepian jest, no weź to.
To ty shiftujesz te, nikt nie shiftuje, jak szuka. Jak się z kona wychodzi, skrzynka jest na heaven.
Co?
Nowa animacja.
Ej, nowa animacja talonu jest.
Ty?
Co?
Zobacz Digla. Digla.
Ej, co?
Ej, co to jest? Co się dzieje?
Co?
Ej, M-kę wyciągasz, jest jakieś dziwne, kurwa, co to się dzieje?
Co? Jak się tego digla wyciąga? Co? What the fuck? Dobra.
Ej, MK jest jakieś, co tu się dzieje z tą M-ką, kurwa? Ej, tu jakieś tego nie było w ogóle.
Ale... Ej, Deagle chyba najsilniejszy jest, nie?
Ej, co się dzieje?
Ej, zobacz co od Reda, gdzie stoję w ogóle.
Ej, chłopaki.
O kurwa.
Zobacz, gdzie stoję, człowiek.
Ej, słabo mi. Autentycznie mi jest słabo.
Tu wchodzisz po tym.
O kurwa.
Sztos.
Jaka animacja talonu?
Ej, chłopaki. To jest prawdziwe?
Jakiś dźwięk jest, jak kałacha przeładowuje, zobacz to!
Ej, chłopaki, to jest prawdziwa gra, czy nie?
Podnieś to! Podnieś to! Podnieś kałacha! Co to kurwa jest?
O kurwa. Dawaj Ukrainiec.
Блять. Там тип 4 кіла робить.
Na farcie.
Jeszcze raz mnie jebniesz, człowieku, jak kurwa łamię cię.
Co?
Co?
Dobra.
Wyszedł mi B1.
Too long. Right.
Dajcie.
Good job, red. Red.
Side.
Side, side, zero. On nie ma bulletów. Spokój, spokój.
O kurwa.
Half HP, I think I dinked him through wall.
One more. Last Ivy, last Ivy. Kurwa, ty, no skopa mu już ładowałem, ale go nie było.
Serio jest? No dobra, wiem. Już widzę.
<laughs> Paliłem ci ten.
No kurwa no. Kampi na mnie. Chuj ci w dupę. Cały czas na mnie kampił, kurwa, aż wyjdę z miejscówki, nie?
One side, one jungle.
One jungle, one jungle.
Wait, wait, wait.
One jungle, one side.
I know. Go short.
With bomb.
One apartment. Dead bomb. One apartment.
Stop.
Let's go.
Go play.
I have 8 HP. Nice. Najebany jakiś? Coś podchmielasz, kur...
Tak, o ja.
Ostatnio. Jak chuj. Musisz, kur...
Czemu?
pić piwo pod stolikiem, kur...
Ty pierdolisz do.
No nie ma chuja, ty się upijasz, kur...
Kurwa, jaki mało ja. O kurwa.
O kurwa, gamer.
O kurwa, ty.
Przepraszam. Za to. O mój Boże.
Tyle. Chłopak, grzeje po buzi.
Bliska. Kurwa, już no odpierdol, wypierdalam stąd ogólnie. Będzie dym. W Stanach sobie gdzieś na sajcie.
Szmatu jebana, jak się wystraszyłem.
Kurwa ty.
Normalnie mnie za człowieku mnie prawie zakuło serce, tak. Mnie kurwa, no poruszyło mnie to szczerze.
Ja to słyszę. Kurwa, co to za pik? Za boksy, kurwa.
Deagle na biegu. Kurwa, ale dym.
Tyle na biegu.
Weź Dawid, musisz tego skleić jakieś highlightsy i tytuł dać deagle na biegu. Dobre, co?
To ciekawe było.
Co jest kurwa? Co ja zrobiłem?
A co są?
Czekaj, bo ja postawiłem to i co teraz?
Nie, widziałem go przez chwilę. O kurwa mać.
Co to kurwa? To mi buta wyjebał na czaszkę.
Ja pierdolę, jak ja nie lubię piwnic.